Classicauto Cup to nie tylko opowieść o imprezie, ale przede wszystkim opowieść o ludziach i ich wielkiej pasji do motoryzacji. Dziś poznamy Jacka Ernsta i jego Volvo Amazon. Czy zmiana silnika w jego samochodzie spowoduje wielki powrót na tory wyścigowe?
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Samochód w ogóle służy do przemieszczania się z punktu A do punktu B. Jedni będą ten samochód traktowali i dla nich tym punktem A będzie dom, a punktem B na przykład praca. Ale dlaczego tym punktem A nie może być start, a punktem B meta? Wszystko, co ma koła, nadaje się do ścigania.
I teraz weź sobie wyobraź akcję, stoisz na światłach, kupujesz tę furę za tam, nie wiem, 2,5 stówy, czy 3 nawet, a no bo fajnie jeździ, bo ma 300 koni i tak dalej. Stoi obok ciebie taki Volvo 60-letnie, robi pff. Przecież to jest coś, wiesz, ekstra, no.
Nazywam się Jacek Ernst, jestem właścicielem samochodu, którego widzimy za moimi plecami, Volvo Amazon z 68 roku.
No tamta ta widzę jest sztywniejsza znacznie. Tak jak zaczęliśmy przed programem gadać z Jackiem, to nagle się okazało, że kurczę, tak naprawdę tym samochodem opiekuję się od początku ja. No i powoli, powoli Jacek podpowiadał pomysły, razem żeśmy to próbowali wykonać. No i jeździł na zawody, no. Ale tak na poważnie, co było strzałem w dziesiątkę, był montaż tego silnika 2,5, który Jacek kupił w Holandii chyba. No i do końca życia nie zapomnę zamontowania tego silnika i pierwszej przejażdżki. To było po prostu...
Jeszcze nie teraz.
I że jak w ogóle niemożliwe, że w ogóle o co chodzi, jak to przyspiesza, w ogóle szok, nie?
A, super, to kawę mi zostaw. W kombinezon zaraz się ubiorę. Tak, tutaj mamy cały sprzęt. Marcina Królestwo. Oby nie było potrzebne, bo to jest najważniejsze. No dobra, a to już się przejazdy zaczęły? Chyba tak. Znaczy próbne. Już.
Ślisko strasznie. Tak naprawdę nie ma jak wykorzystać pełnej mocy. Może to i dobrze.
Dobra, w prawo trochę, Jacek.
No. Tak, on tutaj w ogóle gdzieś, zobacz, moim zdaniem tutaj się sączy paliwo. Tutaj było spawane.
O kurde, rzeczywiście.
Tutaj jest pewnie dziura.
Jechaliśmy na takiej pierwszej próbie na Grochowskiej. To śmieszna sytuacja, bo spotkaliśmy Seata chyba Cuprę i chłopaki właśnie stroili silnik. I na Grochowskiej się żeśmy... Ja mówię, Jacek, weź, weź, proszę cię, wyluzuj ten świeży silnik, odpuść. No, Seat dostał baty, no. Ale na koniec wybuchła klawiatura.
A powiedz mi... Nie, już dobra, chuj.
Co?
Nie, bo tak chciałem zajrzeć do tego zbiornika chociaż trochę.
To weźmiemy endoskop. Nie ma gruzu, nie ma rdzy.
Taki bialutki jest.
No właśnie. Nówka, królu złoty.
O!
O, jest. Tu coś jest. No dobrze, to kup nowy zbiornik. No tu też przeróbka skrzyni była, bo Jacek wyczytał, że można założyć skrzynię z Forda Scorpio. No i udało nam się tą skrzynię zaadoptować. Dzięki temu mamy piąty bieg. Można będzie trochę bardziej komfortowo pojeździć tym autem. Dwa to to, że sam jestem ciekaw, jak z długościami tych biegów. No zobaczymy, eksperyment. No. Ma chodzić, ma jeździć i ma się nie popsuć.
Coś napie...
Słyszałem, jak ruszyłeś.
No i to na...
Wydaje mi się, że to skrzynia podskakuje.
No nie, teraz nie. Przy starcie, kiedy z wyższych obrotów strzelam ze sprzęgła, jest takie stukanie i prawdopodobnie na samym początku myśleliśmy, że to wał napędowy, natomiast jest za słaba poduszka skrzyni biegów i prawdopodobnie skrzynia biegów uderza o tunel, stąd też te stuki.
Coś tam jest. Tak.
Nie mamy drugiej w razie czego.
Skrzyni czy poduszki?
Poduszki. Mogłem ją wziąć, nie?
Dobra, poczekaj jeszcze chwilę.
Czekaj, czekaj, te wąsy trzeba ustawić jakoś. W momencie, kiedy postanowiłem, że jednak tym samochodem będę trochę chciał szybciej jeździć i ewentualnie brać udział w imprezach sportowych, zacząłem się interesować, czytałem na forach internetowych, obserwując różne strony internetowe i różne firmy, które produkują części do tego samochodu. Większość informacji czytałem na stronach amerykańskich firm. Amerykanie są strasznymi dziadami i nie opisywali tego w sposób taki, że jak zastosujesz taki i taki wałek rozrządu, to przyrost mocy będziesz miał taki i taki. Jeżeli zastosujesz takie gaźniki, to będziesz miał przyrost mocy taki i taki. To było wszystko gdzieś tak ogólnikowo napisane. Ja z tego korzystałem, chciałem sam to, wiesz, zrobić i nic z tego nie wychodziło. Samochód na tych dwóch gaźnikach zaczął jeździć gorzej. Ja wydałem kupę pieniędzy. Wszystkie te elementy niby miały dawać więcej mocy, a okazało się, że było tylko gorzej. Samochód przestał jeździć.
Czekaj, tu się zahaczy.
Dobra, siedzi.
Te Volvo przecież jeździło już z tym silnikiem. Stała się dziwna rzecz, no bo pan z Holandii, który budował ten silnik, okazało się, że dobrał źle panewki.
Tak.
No i Jacek, nie wiem, pojeździł tym na zasadzie, na tym silniku miesiąc, dwa i wał korbowy dostał luzu i zaczął latać po prostu sobie po tym bloku. No musiał wyremontować ten silnik od początku. No i zrobiliśmy to u mnie. Sam jestem ciekaw, jak to odpali i jak to będzie teraz chodzić. Został zrobiony szlif wałów, nowe panewki, no i złożone to ponownie.
Obróciło mnie. Bałaś się? Tata zrobił brum brum?
Może z poziomami jest za wysoko. No ale chodzi normalnie.
Wiesz co, ogólnie z gaźnikami tak jest, no.
Z gaźnikami takie jest, że wiesz, albo odpływa paliwo,
No.
bo to na prawym to tak naprawdę odpłynęło.
Jest jeszcze parę silników na świecie, z których można osiągnąć jakieś tam konkretne moce. No ale powiedzmy sobie szczerze, no 90 koni, a 240 czy 260.
Tylko żebyś w dół włożył poduszki, przykręcił do łap.
Nie, to potem ja sobie go podeprę na...
Szkoda, żeśmy od razu ich nie włożyli może. Ten samochód został zhamowany w konfiguracji tego silnika i na hamowni wyszło 213 koni i 265 Nm. Teraz mam zmienianą klawiaturę, która no, może dość radykalnie podnieść moc tego auta. Myślę, że nawet około 30 koni. Pierwsze Classicauto, moje Classicauto, to jest 2010 rok. Namówił mnie do tego mój serdeczny kolega Patryk Mikiciuk, który jak zobaczył moje Volvo, stwierdził, że to jest idealny samochód na tego typu imprezy. No więc od 2010 roku staram się uczestniczyć, oczywiście z przerwami. Ostatnia przerwa trwała 4 lata, a jeszcze w 2010 roku dawali takie piękne emblematy. Ten emblemat jest w kolorze brązowym, co świadczy o tym, że musiałem zdobyć trzecie miejsce. Nie wiem, czy to była grupa, czy klasa, prawdopodobnie klasa. No i właśnie to jest taka pamiątka z 2010 roku, kiedy zaczynałem przygodę z Classicauto. Ja jak kupiłem to auto, nie myślałem wtedy o tym, że ten samochód będzie wyglądał tak jak dzisiaj, że będę go modyfikował, że będę jeździł w zawodach jakichś sportowych, czy tam na sportowych imprezach, że będę się pojawiał tym autem. Miało być to auto po prostu do pojeżdżenia i posiadania po prostu fajnego samochodu. No ale to się zmieniło z upływem czasu. To jest fajne, że właśnie jeździ się takim samochodem, że to jest klasyk, tak? Że to jest samochód z lat 60., który tak naprawdę nie odbiega osiągami od współczesnych samochodów.
Miodzio! Pierwszy odpał.
Pierwsze odpalenie auta.
No.
Zobaczymy, co się wydarzy.
No i drodzy Państwo, z moim przyjacielem Jackiem żeśmy dzisiaj uruchomili Volvo po bardzo długim czasie, niestety.
No, to prawda. Ale Marcin zrobił wszystko, żeby się udało. Naprawdę.
Trzeba było to, musiało to potrwać, ale się udało.
Silnik Mistrzostwo Świata. To, co zrobił Marcin, naprawdę szacun. Silnik sprawuje się idealnie, nic się nie dzieje. Przysięgam, że to są pierwsze zawody, kiedy... O Jezu, zabrakło mi tchu. Kiedy nie mam obaw, że coś się wydarzy z tym motorem. Naprawdę. Także Marcinku, szacun dla Ciebie, bo
G1 2000 i tutaj mamy tylko pierwsze miejsce, czyli uczestnik, który jest klasą samą dla siebie. I jest to Jacek Ernst.
2000 plus. O, przepraszam.
Zapraszamy to piękne Volvo Amazon, które mogliśmy podziwiać.
Dziękuję. Trzymaj.
W ogóle Jacek go nie oszczędzał i oczywiście wielkie brawa.
Trzymaj. Masz puchar? Dziękuję. No słuchaj, kurczę, słuchajcie, no udało się. Auto wytrzymało, silnik wytrzymał, no więc duży sukces. Pierwsze miejsce w klasie. No czego chcieć więcej, no. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję przede wszystkim naprawdę Marcinowi, bo on włożył w to dużo pracy i serca. No i tyle, no po prostu jest sukces.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.